Witam wszystkich, mam na imię Kamil. Chciałbym Was powitać na moim wideoblogu na temat życia w Norwegii. Wiele osób może zastanawia się, jak wygląda, prawda, życie w Norwegii. Powstało w sieci wiele różnych blogów o tematyce życia w USA, temat w Anglii, w Holandii i tak dalej. Więc z okazji tego, że żyję tutaj i pracuję, postanowiłem zrobić też taki swój wideoblog. Prosiłbym na początek o wyrozumiałość i o podpowiedzi, jak to dalej robić, żeby było to miłe w odbiorze i wiele ciekawych informacji, ponieważ robię to pierwszy raz. Dlatego na początek chciałbym Wam pokazać moją podróż z Oslo do Harstad. Było to daleko na północy. Prawda, to jest tylko kamerą nagrane będąc w samochodzie, ale niestety taką tylko miałem możliwość. Także proszę o obejrzenie pierwszego filmiku i pozostawienie komentarzy. Dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych filmów.
Witam ponownie. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmu do końca. Chciałbym powiedzieć, że kolejne moje pliki wideo dodawane na temat życia w Norwegii będę starał się, aby były już związane dokładnie z jakąś tematyką lub jakimś miejscem, także proszę śledzić mój kanał, a na pewno znajdziecie coś ciekawego dla siebie. Także zapraszam ponownie. Do zobaczenia.